Hej, Dinopithecus King z tej strony, oczywiście na mapie Lost Island. Jak już pewnie zauważyliście, za mną trzy duże jaja magmazaura. Także w dzisiejszym filmiku chciałbym wam pokazać, jak dokładnie je zdobyłem, gdzie je zdobyłem, także lokalizację wam pokażę, oczywiście na mapie Lost Island. Także zapraszam do komentowania, do polubienia filmiku i do zasubskrybowania. Yo! Także tutaj macie koordynaty 18.8, 68.7, jak i miejsce na mapie. No to lecimy po jajca. Tak jest, dokładnie po jaja magmazaura. Także musicie się tutaj przygotować. Są dwie opcje. Opcja pierwsza to lecimy z buta. Opcja druga, czyli opcję drugą, którą ja tutaj wam pokażę, lecimy sobie za pomocą Flymounta. Ja sobie wykorzystałem Sinomacropsa. Jeżeli chcecie Sinomacropsa, to na kanale możecie znaleźć u mnie, jak złapać tego oto tutaj osobnika, którego mam na plecach. No i dokładną lokalizację, właściwie dobrą miejscówę można właściwie dość szybko złapać, bezproblemowo, nie to tak jak, że tak powiem, ludzie używają jakieś pułapki, ja mam całkiem inny sposób, także zapraszam was na ten filmik. I tutaj oczywiście pierwsze jajeczko, tak jak widzicie przede mną, to jest te pierwsze jajko, które można śmiało, że tak powiem, drogą naziemną sobie podlecieć, złapać i uciec. Oczywiście musicie uważać tutaj na te magmazaury. Mi się udało, nie było żadnego, z tego względu, że prawdopodobnie ktoś już przede mną był. Jajeczko sobie zabrał, no i wszystkie magmazaury za nim poleciały i ja w tym momencie sobie wleciałem i tutaj macie drugie jajko i będziemy lecieć po trzecie jajka, po trzecie jajko i tutaj właśnie mamy trzy jajka, przynajmniej ja te trzy jajka tutaj znalazłem, więcej jajek nie widziałem. Jeżeli gdzieś ominąłem, dajcie znać w komentarzu, przyda się na przyszłość, bo od czasu do czasu zawsze tego cave'a sobie tutaj polecę, odwiedzę. Także no tak to wygląda tutaj ten cave, trochę wam go pokażę, żebyście wiedzieli, na czym stoimy, no i jak się w ogóle do tego zabrać. No i tutaj sobie polecimy, teraz jeszcze te trzecie jajko pokażę. Tutaj po prawej stronie, dokładnie już jest przed nami, to jest właśnie te trzecie jajko. No i tu sobie go zaraz capniemy i będziemy uciekać. Ja tutaj byłem bardzo ostrożny, bo no nigdzie nie zespotowałem żadnego magmazaura, ale lepiej dmuchać na zimne, tym bardziej w miejscach, gdzie jest lawa.
No i tak jak widzicie, ja sobie capnąłem te jajko trzecie. Lecę zaraz po jajko drugie i będę od jajko drugie leciał po jajko pierwsze. No i się wymeldowywał z tego cave'a. Także to jest te drugie jajeczko. Podlatujemy sobie jeszcze dokładnie tutaj, to gdzie widzicie te kryształy. Tu jest właśnie te miejsce, gdzie te jajko można zdobyć bez problemu drogą naziemną, żadnego flymounta nie potrzebujecie. Oczywiście przygotujcie się, bo od czasu do czasu no, może być tu bardziej gorąco niż jak ta lawa. Także no, sytuacja wygląda w ten sposób, że ja sobie właściwie na lajciku wyleciałem, wleciałem i wyleciałem. Żadnego problemu nie miałem. Dzięki Bogu, bo sytuację i historię tutaj właśnie, jeżeli chodzi o tego cave'a, no różne miałem. Raz robiliśmy na dwóch z rozpitkiem, raz robiłem sam, no i miałem wipe'a, musiałem właściwie tutaj się wrócić. 3 razy właściwie zdechłem, no i nic z tego nie było. Cały ekwipunek straciłem, no i jajek też nie miałem, ale już mam to wszystko obcykane, także właśnie chciałem wam to przedstawić tutaj. No i tutaj oczywiście ja wybiegający z cave'a, no i ja stojący przed cave'em, zachęcając was do polubienia filmiku, do zasubskrybowania kanału. No i oczywiście, jeżeli masz jakiś pomysł, daj znać w komentarzu. Bardzo się ucieszę. No i zawsze będę ja miał jakiś pomysł, żeby coś zrobić. W końcu to będzie twój pomysł, ale będzie mój pomysł, nie? No to ja już dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zapraszam do następnych filmików. No to co? Hello!